Mamy zadanie dodatkowe o treści. Pan Wojciech zapłacił za 13 zeszytów mniej niż 29 zł, a pani Joanna za 9 takich samych zeszytów zapłaciła więcej niż 20 zł. Ile należy zapłacić za jeden taki zeszyt? Bardzo ciekawe zadanie. Jeszcze się z takim nie spotkałem i jak do tego tutaj podejść. Pan Wojciech zapłacił za 13 zeszytów mniej niż 29 zł. Co to oznacza? Oznacza to, że możemy co najwyżej z treści tej tutaj części zdania wyliczyć, ile maksymalnie zapłacił za jeden zeszyt. Tak? Jak to możemy zrobić? Rzeczywiście dzieląc 29 przez 13. Czyli zrobimy to tutaj sposobem pisemnym, dzielonko. 29 podzielić na 13. 29, ile trzynastek jest w 29? No są dwie, bo 2 razy 13 jest 26. Tutaj odejmujemy 29 minus 26 jest 3. Spisujemy 0 i wstawiamy przecinek. W 30 trzynastek jest też dwie są, 26. Tu odejmujemy, wychodzi 4, spisujemy kolejne 40 przez 13 jest 3. 3 razy 13 jest 39. I tutaj 1 i jeszcze 0, 10 przez 13, 0, 0 razy 13 jest 0 i myślę, że już tutaj jeszcze policzmy 10, spisujemy 0, 100, 13, ile jest trzynastek w 100? O, ile to będzie? 7, tak? 7, dobra, bo 7 jest 91. Ok, no to w tym momencie przestaniemy dzielić, bo myślę, że tutaj nam już będzie wystarczająco tych liczb potrzebnych. Teraz druga część zdania. A pani Joanna za 9 takich samych zeszytów zapłaciła więcej niż 20 zł, czyli możemy tutaj wyliczyć, ile ta pani najmniej zapłaciła. Czyli tak samo robiąc to, dzieląc 20 podzielić na 9. Sposobem pisemnym byśmy to policzyli. 20 przez 9 jest 2, 2 razy 9 jest 18. I tutaj 20 przez 9 jest też 2, 18 i chyba tutaj będzie tak się cały czas powtarzać.
Tu kolejne 0, 20 przez 9 jest 2, ok. I w tym momencie przestańmy. I czyli tak, pani Joanna nie zapłaciła za ten zeszyt mniej niż 2,222 i tutaj będą jeszcze się ciągłe liczby, ale to już nas nie interesuje. A pan Wojciech zapłacił nie więcej niż za jeden zeszyt, nie więcej niż 2 zł i tutaj mamy 2, 3, 0, 7 i to tam też jeszcze jakieś tam cyferki by szły, ale to też już nas by nie interesowało. No i teraz ile tak naprawdę kosztował ten zeszyt? Niech ceną naszego zeszytu będzie x, tak? Czyli x, ta cena będzie pomiędzy 2,222 a 2,230. No łatwo tutaj zauważyć, że ten cena, czyli ten zeszyt będzie kosztował 2,23, czyli 2 zł i 23 grosze, tak? Dlaczego? Bo wtedy jeśli to będzie 2,23, to x jest i zarazem większy niż ta liczba 2,222, a zarazem jest mniejsze niż 2,23. Ile należy zapłacić za jeden taki zeszyt? Za jeden taki zeszyt należy zapłacić 2 zł i 23 grosze. To wszystko. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę. Dzięki, hej.